Siema. Gram sobie w Highrisers, kolejny odcinek z Highrisersów. Oj, w poprzednim odcinku udało nam się uciec, ale z tego co pamiętam, niestety nam grę skraszowało. Nie idź tutaj. Ja bym chciał przypomnieć sobie, jak się w to gra. Tu, tym nie, tym też nie, czekajcie. Pomogę. Abort Crafting Project. Ale nic z tym nie mogę zrobić. Weźmy, zróbmy tak. I teraz cyk. I potrzebujemy paliwa. I ja wiem, gdzie jest to, znaczy nie pamiętam, gdzie jest to paliwo. Ale chciałbym wiedzieć po prostu, dlatego idźmy tutaj szybko. Czy umiesz biegać, kolego? Chyba nie umiesz. Powrzucajmy z siebie wszystkie rzeczy. Mogę jakoś shake'nąć to wszystko? I pójdźmy, weźmy to, bo tam niedużo paliwa nam brakuje. I pamiętam, że potrzebujemy się zabezpieczyć przeciwko dużą ilości zombiakom. Więc ty idziesz, kolego, po nie paliwo, które jest tutaj. Jest jedna butla. Dobra, weź po nią poleć. Czy ja będę miał jakąś jeszcze kolejną butlę tutaj? Tu mamy gaz. Gaz chyba nie jest mi potrzebny. Na razie, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie wiem, nie pamiętam, dawno nie grałem w tą grę. Tu mam jeszcze gaz, paliwo ewentualnie. A ja bym chciał, żeby ona sprawdziła dokładnie, co jest potrzeba. Skoro on se... Czemu ty? Co ty robisz? Potrzeba mi dosłownie jednego baniaka, więc fajnie, jakby on poleciał po ten baniak, gdzie trochę zombiaków go będzie gonić, ale powinien sobie z nimi poradzić. I teraz tak, ty, kolego, byś sobie poustawiał tutaj. Stań sobie tu. Powyrzucaj wszystkie rzeczy. Może tutaj tak. Chowajmy jedzenie. Łóżki też nam się przydadzą. Bandaż, okej. Shotgun. Zostawmy sobie na biurku. Amunicja by nam się też przydała. I resztę możemy wyrzucić na podłogę. I teraz tak, ty, kolego, bierzesz i budujesz barykadę. Jedną z, przynajmniej. To jest 3 godziny pracy aż. Ale jest nam potrzebna. Ostatnio jak budowałem tą barykadę, to mi skraszowało grę, więc troszeczkę się obawiam. Tu mamy jakieś deski. Nie wiem, ile ich jest. Jedna. Wow. Nie wiem, bardzo dużo. Czy ktoś ma deski? Nikt nie ma desek. Potrzebne mi są też gwoździe, których tu też trochę leży. Tylko że gwoździ mamy tutaj więcej, jakby nie patrzeć. I potrzebuję tego, idealnie. Ja będę potrzebować albo ulepszyć to, bo można ulepszyć te barykady. Ja bym chciał wiedzieć, co ty robisz, kolego. A on tu stanął po prostu. Wracaj do góry. Albo będziemy potrzebować jakiś... Gdzie ja drewno znajdę? Tu bym mógł znaleźć drewno. Stole, stół do zniszczenia. Albo ja będę potrzebować... Nie wiem, co ja będę potrzebować. <laughs> Zapomniałem, nie wiem, za dużo się dzieje, no. Anfo też nam się przyda. Fajnie, jakbyśmy je mieli ciągle przy sobie. A gwoździe. Dobra, połóż się tutaj, puszki też już połóż. O, deski ty masz, czemu ty się nie chwalisz, że masz deski? Tak nam brakuje, ale fajnie masz. Nie wiem, co to jest nawet jakiś cylinder. Ty masz wodę, truskawki. Fajnie, jakbyś ty też te rzeczy poprzenosiła tutaj. Przynajmniej żarcie. Resztę wyrzucała. Ty idź. Nie wiem, też chyba zbierać drewno. Mi się wydaje, że to będzie najlepszy sposób, bo on sobie już doleje do tego paliwa. Możesz tu iść? Nie ty! Ty miałeś iść. Ty masz podłączyć paliwo. Ja nie wiem, co im jest nie tak normalnie. I teraz musisz się nalać. Tak, do pusta. Dobra. A ty? Nie wiem, wysyp się tutaj. Ta, dobra, tą butelkę wody możesz zostawić tutaj jeszcze. A tak to się wysyp. I nieważne. I w zasadzie ty byś też mogła pójść szukać czegoś. A tego nie rozwalę. No cóż, to ty pójdziesz rozwalić. Ty to rozwalaj. Ty rozwalasz. O dziwo rozwalił i nie dostał żadnego drewna. Ej, to jest dziwne. Czemu nie dostał drewna żadnego? Dobra, ty pozbieraj te puszki. Stąd. Mam alkohol też będzie miał? Nie, jednak nie. Skąd ja mogę mieć drewno? Z tego mogę mieć. Ale bym musiał wszystkie kwioty powywalać. O, to! Zniszczmy tą. Potrzebuję chociaż jedno zbudować i się zabezpieczyć przed tym, bo tam on będzie jakiś czas leciał, ten helikopter. Jak tam twoje krzesło? Masz deski. Dwie, ale zawsze przynajmniej coś tam, to nic nie miałem. Nie wiem, ile barykad. Jedną słabszą, jedną umocnioną, będzie chyba dobrze. Jak mi się wydaje, że to będzie dobrze, bo one mają po 4000 chyba życia. Może 2,5? A może 8? Nie wiem, jakoś tak dziwną ilość mają. Nie pamiętam ile. O, okazuje się, że to ma tylko 600 życia. To jak najbardziej przydałoby się ulepszyć. A żeby ulepszyć, to ja będę musiał zrobić te kratki, które mam. O kurczę, mam dwie kratki! O, ale dobra, to nie muszę. Potrzebuję tylko te pręty, które leżą nigdzie i gwoździe, które leżą wszędzie.
Przynajmniej jedną rzecz mamy z głowy. O, to niespodzianka. Otworzyłem skrzynię, tutaj 3 butle wody. Tak o, po prostu leżące. Fajnie, fajnie, przynajmniej coś zyskamy stąd tak naprawdę. To sobie strząknij i rozbieraj ten stolik. A te wody chyba wezmę. Czemu nie? Nie jest to głupi pomysł. Dobra. Nie wiem, jak to działa. Czemu to jest tak? Nie wiem, to jakoś dziwnie działa to nalewanie wody. Gdzie ty idziesz? Stawiaj tu. Ile to ma? 0. Okej. A to ma ile? 7. A to ma ile? 24. No dobra. Okej. Nie mam problemu. Zbieram całe drewno, które znajduję i wszystkie gwoździe. Jeszcze mniej więcej stal będę starał się zbierać, bo może się przydać nam. Stwierdziłem, że to jest odpowiedni moment, żeby ich wszystkich zabrać z powrotem na górę. I myślę, że będziemy mogli zaczynać, ale to raczej rano, bo widzę, że wieczorem się nie opłaca za bardzo. Na noc nie będziemy przecież wariować, tu mam jakieś w ogóle koksy. Te koksy się przydają, bo one później są trudne do znalezienia. Dobra, to ty możesz chyba to skręcać, tak mi się wydaje. I będziemy mieli... Tu mamy 1200, będziemy mieli 2000 życia, tych zombiaków będziemy masakrycznie duża ilość. Nie wiem, czy ja bym jeszcze jednego nie postawił, bo przestawił tutaj rzeczy i może jeszcze jeden postawił. Blokadę. Bo to mogę jeszcze ulepszyć w ogóle, muszę mieć teraz jeszcze dwie kratki. Oj, to będzie miał 3000 życia. 18 desek, nie, to jest bardzo dużo. Mam tyle nawet. Gwoździ 24, nie. Dobra, ale nie wiem, czy ja tej siatki... Czekajcie, co jest mi potrzebne? Ty stoisz obok, to weź sprawdź. Co jest mi potrzebne do zbudowania tej siatki? 15 wire'a. A, i dostaję dwie wtedy. A mam kratek jedną, a potrzebuję ile? A, potrzebuję dwie. Mhm. A mam jakiś wire'a to tutaj ten... Mam jeden? Serio? Dobra, spodziewałem się, że dostanę tego więcej troszeczkę. Tu mam jeszcze u góry jakiś. No ale to... O! Nie, nie będzie nadal, zabraknie mi jednego, dwóch. Czy ja mam gdzieś tutaj to do postawienia? W taki sposób można najłatwiej znaleźć właśnie te rzeczy, trzymając je w ręku. Tu mam dwa. Dobra, to on poleci po te rzeczy. Ty już stwórz, żeby ulepszać. I tak, 18 desek jest, po gwoździe ktoś poleci. Tu gwoździ jest mega dużo, więc o gwoździ się nie boję. Bardziej się boję właśnie o te deski ewentualnie, bo deski już właśnie zużyłem. O, nadal mi brakuje gwoździ. Dobra, dobrze, tu jest jeszcze sporo. Brakuje mi 6 gwoździ, poważnie? Czy ja postawiłem obok? 29 tu jest. Te gwoździe jakoś nie działają. <gasps> Bo one się chyba ustawiły obok, zamiast na tym. Dobra, wstaw. Tylko te dwa wire'y, po które on poszedł. Byku. Wziąłeś to 15, to wracaj tutaj i craftuj. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W międzyczasie, jak on to naprawia, przejrzałem sobie rzeczy, które tutaj mamy jeszcze i mam sporo, bardzo, bardzo dużo mam rzeczy tutaj, które by się mogły faktycznie przydać. Nie wiem, czy nie posprzątał sobie miejsca tutaj, żeby ewentualnie w ostatniej sekundzie ulepszyć i postawić kolejny. Tutaj barykadę. To by był chyba najlepszy pomysł. Nie wiem, co się może tutaj przydać. O, level wbiłem. W ogóle to jest pierwszy level. Nie wiem, czy ja bym nie ulepszył go, żeby nosił więcej rzeczy. To jest chyba najlepszy pomysł. Nie pamiętam, co w poprzednim odcinku ulepszyłem, ale chyba bym to ulepszył tym razem. Gorsze jest to, że nie wiem, co może mi się przydać w następnej lokalizacji. Ja mogę to jeszcze ulepszyć? Poważnie? Ile to ma życia? 3000. 4000. Ja jestem w stanie to ulepszyć, przecież metal plate'y mam, steela mam i screw się znajdzie. Kurczę, idę po to. 2, 4, <laughs> idealnie koło siebie wszystko leży. <laughs> Tu mam 27, więc zabraknie mi tylko 3 gwoździ, które właśnie wziąłem. Okej, mamy wszystko. Skręcimy. Nie wiem, jak dużo jeszcze można ulepszać, zrobić na tą jedną rzecz, ale wydaje mi się, że uda nam się ulepszyć to na tyle, żebym nie musiał się martwić o nic. A ty pozbierasz sobie, kolego. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak zbierz wszystkie rzeczy ze spółki. Pozbierasz sobie jedzenie stąd. Ale to szybko ulepszył. Mam tu jeszcze bandaż, tu mam jakieś żarcie. Tu mam alkohol. Nie wiem, czy mi jest potrzebny alkohol. Bandaż jej daj. Niech ona trzyma bandaże, ty trzymaj żarcie. Alkohol chyba też ze sobą zabiorę. Podzielę ich na takie rzeczy. Nie wiem, ty możesz mu dać koksy, on może trzymać paliwo, why not. Gwoździe są niepotrzebne, wire też jest niepotrzebny. To mogę jeszcze raz ulepszyć? Poważnie?
Ale teraz jak się szybko otwiera. Im dalej, tym się lepiej otwiera. 36 gwoździ, 12 pałek metalowych i 4 pipy. Dobra, pipy tu mam. 3, 4. Dobra, będą 4 pipy, ale ja nie mam tych pałek metalowych, które tu są potrzebne. A jest ich 12 aż potrzebne. Mógłbym poszukać. Mógłbym teoretycznie poszukać. Ale nie wiem, skąd one by były, bo one są z półek takich metalowych najczęściej. Może ten stół, może te krzesła by miały. Może to coś, jeżeli to nie jest plastik. Nie wiem, może to? To by mogło mieć. Dobra, to zrobimy tak, ty zostawiasz to drewno. Bierzesz sobie tutaj apteczkę. Ja bym to jeszcze raz ulepszył. Póki mam okazję, to chyba tak zrobię. Bo jeszcze nic mnie nie atakuje, nie podchodzą na tyle blisko, żeby mnie zabić. To na razie mi nie będzie potrzebne wszystko. Co tu mamy? Metal plate'y. Tak. Chyba dwa mi starczą, ale mogę mu dorzucić jeszcze to. Ty wodę możesz nosić przy sobie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tego jeszcze nie zniszczyłem całego, to weź to rozbrajaj. Ty sobie... Ojej, nie, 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 nie wracaj, proszę, nie, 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 idź niszcz. Nie ten guzik klikłem. Mamy 4 takie. Weź shotguna do siebie. Trzymaj to. Amunicję też możesz wziąć, tą butlę zostawimy. Tu jest amunicja. Dobra, zróbmy tak. I tu mamy 0, tu powinniśmy mieć... Nie wiem ile, matematyka mi nie działa. 16, okej. Okej, ty tam jeszcze rozbrajasz. Co jeszcze stąd może mi się naprawdę przydać i to tak bardzo, bardzo. Tą półkę mogę rozebrać. Oj, to będą też te metalowe ten. Już nie będzie mi to potrzebne. Tu mam jeszcze żarcie w ogóle. Ja ich go nie wziąłem. Anfo też weźmiemy, bo to jest naboje. Ty niestety nie masz możliwości żarcia. Powoli trzeba będzie ich nakarmić, na przykład jego. Jedz to jedno jabłko. A, ty budujesz, to nie możesz. Ile mi wypadło tych pałek? 3. A potrzebuję 12. Dobra, ustawmy to sobie na budowę. Tak. W międzyczasie pozbierajmy właśnie te rurki. Tu są 3. Tu coś jest chyba. A, oni są wszyscy głodni w ogóle. Ja. Nie zauważyłem nawet tego. No trudno. Będziecie zdychać z głodu. Dobra, dorzuć to sobie też. A, kolego, co ty tu masz? Wire'y i pipy. I nic tego, co bym chciał. Dobra, to zrobimy tak. Zjedz jedno takie, nawet dwa takie. Ale mi żarcie teraz poschodzi. Zjedz sobie jabłko. Jabłko nic nie daje. A nacy? Życie mi zażarło. Albo podskoczyło i nie zauważyłem. Zjedz dwie kukurydze. Idź ją nakarm. Oni powoli z głodu umierają. Dobra, a ty szukaj gwoździ. Co ty robisz? Czemu ty nie gwoździ nie szukasz? Gościu, gościu, my się spieszymy. Chcemy uciekać stąd. Ciekawe, co się stanie. Pewnie trafię w kolejny budynek i będę musiał w kolejny raz przeżyć, czy coś w tym stylu. Nie wiem, daję jeszcze trochę zjeść tej kukurydzy. Daję całą. Truskawki też jej daję zjeść. Sobie też zjedz jedną. Ale truskawki dużo dają. A zboże? Zboże nie za dużo. No dobra, przynajmniej na jedzenie są trochę. Chyba nie będziesz tu potrzebny. Dobra, tak czy inaczej, wracaj, bo ten jest jeszcze głodny. Czy ja mam jeszcze jakieś gwoździe? Tu mam jakieś gwoździki. Mam 25, a potrzebuję 36. Brzmi wspaniale. No. Ty powiedz, że masz gwoździe tutaj. Masz, prawda? Masz, masz. Ja cię kręcę najgorzej na świecie. Zbieram sobie rzeczy, bo po raz kolejny stwierdziłem, że to ulepszę, skoro mogę, to czemu by nie? Akurat to są tanie ulepszenia tych rzeczy, aż dziwne troszeczkę. Ale stwierdziłem, że to ulepszę i zabrakło mi jednego gwoździa. Nie, to są śruby, bardziej śrubki, screw. Tak czy inaczej zabrakło mi. Jest mi smutno. I muszę na szybko teraz jakieś rzeczy tutaj poniszczyć. Ile pałek dużo znalazłem nagle i drewna. Dziwo, ale na którym piętrze? Jestem na którym to jesteś? Na 28 aż. To jest dosyć nisko. Dobra, biorę te gwoździe i wracamy na górę. Mam 40. I ulepszamy to oczywiście i będziemy mieli, nie wiem, 6000 chyba życia. Jakie wzmocnienie to jest! Mogę to jeszcze raz ulepszyć? Poważnie? Co ja tu mogę jeszcze dodać? 18 stali, ale z 6 na 8 aż podskoczyłoby. 8 metalowych rurek, 43 gwoździ, nie ma opcji, nie mam tyle rzeczy.
I teraz pytanie, czy czekać do nocy, czy już odpalać samolot? Chyba bym odpalał. Raczej powinno wytrzymać. Najwyżej przegram, będziemy musieli zaczynać od nowa, ale to... Nie, nie powinniśmy przegrać. Ja myślę, że nie chyba. Weź wyrzuć te niepotrzebne rzeczy, kolego. O, nie wiem, co tu jest, bo tu nie widzę tego. A, sprężyna jakaś. Weźcie też trochę useless. Weźmy sobie te butle stąd, bo one nam się przydadzą. I wszystko inne teoretycznie mam. Dobra, to odpalamy helikopter. Launch preparation. Nie, to jest za długie. Oni już lecą. Jezu, jaka horda wielka. Oni zgarniają przy okazji zombie po drodze, czy nie? Jezus, czy ja to wytrzymam? Ja nie mam się czym bronić. Nie, nie zgarniałem, tylko biegną tyle, ile ich miało biec. Nie mam naboi do tego, do snajperki. Ile czasu? Oj, to za długo trwa. Dużo za długo. Dobra, są na 40 którymś piętrze, to nie, na trzecim czy czwartym, szóstym, siódmym. Chyba ósmy teraz wbiegli, dobrze. To mamy sporo czasu. I sporo będą to tłukli, mam nadzieję. To jest 5000 życia, więc teoretycznie bardzo długo powinni to bić. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobrze, tutaj sytuacja kryzysowa, informacje. Są już na około 21 piętrze, a my nawet nie mamy połowy, <laughs> mamy 1/4. Mam nadzieję, że zajmie to bardzo długo bicie tego czegoś, co tam sklekociłem, bo nawet nie mam rzeczy, żeby to zbudować kolejne na bezpieczeństwo. No i doszliśmy do etapu, w którym po raz drugi skraszowało mi grę. Akurat jak odpalałem helikopter, więc wydaje mi się, że to nie jest w żaden sposób ani moja wina, ani to nie jest wina przypadku. Wydaje mi się po prostu, że gra albo gdzieś nie jest dopracowana, albo gdzieś coś nie tak działa, jakbym chciał. Jedyną opcją będzie mi pozostać albo czekać na aktualizację, albo napisać do supportu gry i może jakoś się z nimi dogadać, bo chciałabym ograć tę grę, bardzo mi się podoba, przyjemnie mi się w nią gra, ale niestety za każdym razem, jak odpalam helikopter, niestety wszystko crashuje, dlatego kończymy ten odcinek tutaj, prawdopodobnie serię na razie wstrzymujemy w tym momencie. Cóż, było miło, ale się skończyło, widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!